Flexus Q na rynku polskim od bardzo niedawna, aczkolwiek to jest jeden z bardziej lubianych sprzedawanych przeze mnie podów na moim skromnym stoisku.
A wiecie dlaczego? Bo jest kurwa fajny.
Bo wygląda tak, jak pod powinien w miarę wyglądać, bo,
Bo jego jakość wykonania jest taka, jaka być powinna za tą cenę.
bo nie jest z plastiku wykonany, tylko jest z jakiegoś metalopodobnego tworzywa, który nie jest gównolitem.
Ma ładną tutaj sobie graficzkę, barwy kolorystyczne macie sobie tutaj w ogóle.
Czarnego mogę wam pokazać, bo jest dłuższy.
O Boże.
No, bo sobie mamy tutaj jeszcze w ogóle czarnego, tak przy okazji, ale to już jest taki e, majny, że majny, tylko że tutaj górę mu ujebało. Pewnie na stryczku był.
Słuchajcie, mamy regulowany przelot powietrza, który jest przyjemny.
On jest taki trochę specyficzny, bo to nie jest jak na przykład w Pozie Pro, że taka...
To jest na gumkie.
To nie jest gumkie.
A to na gumkie jest, no zobacz.
Nie, to się przesuwa.
Tak, ale tu jest na gumkie.
Znaczy no, tutaj jest taka gumkie jakby, ale no tam chuj mu w dupę, co nie?
No masz, jeszcze go zwyzywał.
Tak na pierwszy rzut oka w ogóle Flexus się wydaje zwykłym podem. Ja pierdolę, jaka sraj taśma. Na pierwszy rzut oka Flexus to jest zwykły pod, ale cechuje go między innymi to, że ma trzyamperowe ładowanie.
I się ładuje w dziesięć minut.
Jak sobie wstałem rano i chciałem sobie z niego pojarać i nagle się okazało, że bateria padła, a ja mam do wyjścia piętnaście minut, to go podłączyłem i jak już wychodziłem, to miałem go w pełni naładowanego.
Posiadamy w nim siedemset
Kurwa, kolejna bateria! A nie, to kropka miga, sorry.
siedemset miliamperogodzin, do tego mamy grzałki zero sześć, jeden i jeden dwa.
Nie, jeden. Tylko mi się popierdoliło, że ta jeden to była jeden dwa, dlatego mi się pojebało, coś odkleiło mi się w bani, wiesz?
Odklejkę masz!
No mam odklejkę.
To tylko... Nie, to są dwie w takim razie. zero sześć, jeden.
No, dokładnie. W ogóle on nie jest na magnesie, jest na takim lekkim zatrzasku. No i wymieniasz nie cały pojemnik, tylko grzałeczkę właśnie.
I mam nadzieję, że się nie będzie psuł jak e, Vinci, bo Vinci, kurwa, wiesz co odkryłem z Karolinką?
No.
Że kurwa cały czas wypada. Wypada kartridż.
A to może coś jest tam jakaś wada w takim razie, ale Vinci też jest na wcisku, na zatrzasku.
Tak! I wypada.
Czyli, yy, a, czyli yy, ten, zbiornik zmieńcie.
No wiem, kartridż trzeba zmienić.
Bo może tam jest coś spierdolone.
Wiem, że kartridż trzeba zmienić.
No, macie trzy tryby pracy tego poda, które oczywiście macie tutaj przycisk, żeby regulować to gówno.
I...
Wiadomo, pięcioklik, uruchamiasz, wyłączasz. Przyciskiem możesz się zaciągać, zwłaszcza jak ci pierdolnie system podciśnieniowy, co raczej się jeszcze nie zdarzyło. Trzy klikiem sobie zmieniasz, czerwony najsłabszy tryb, niebieski pośredni, zielony najmocniejszy. Na grzałce zero trzy, fuj, zero sześć, przepraszam, wróć! Ogólnie jak macie go na full naładowanego na grzałce zero sześć, wręcz słyszycie, jak prąd przebiega.
To jest bardzo taki przyjemny, zajebiście przyjemny dźwięk.
Przelot jest taki, jaki być powinien w podzie chyba.
Yy, tak, tym bardziej, że jest regulowany.
Tak, i jest po prostu według mnie ładne. Ty, pojemności ma kartridż dwuje, tak?
Tak, kartridż ma dwóje pojemności i oczywiście jest pod gumką, ale gumka jest bardzo e, przyjemna, mięciutka, fajnie się ją otwiera. Co jest zajebiste w tym podzie? Nie poci się, ani kurwa trochę.
To jest kurwa prawda.
Nie mam kurwa bladego pojęcia. Widzisz, ile on był nieużywany?
To jest suche, to jest suche.
Leżał ile nieużywany?
Leżał kurwa z... To ty, no miesiąc można powiedzieć.
Prawie miesiąc leżał nieużywany i ani kropli. To jest pod tym względem ideolo.
Nic.
Co my tutaj jeszcze mamy?
Kuba, a cena w ogóle?
Cena. U mnie na półce on stoi za sto dwadzieścia dziewięć złotych, ale
To cena jest gitara.
gitara, jak za trzy amperowe ładowanie, ja nie wiem, może sobie znajdziesz taniej, nie wnikam w to, kurwa, jak se znajdziesz, to sobie kup. O.
Jeżeli chodzi o jego wagę, wymiary są prawowite, są dobre.
Dobre, jest trochę dłuższy niż przeciętne pody, ale jest ciężki, przynajmniej czuć, że coś trzymasz w łapie. Masz tutaj u dołu ten port swój do ładowania.
O kurwa! Ty, pierwszy raz widzę, że tutaj jest ten dzyndzel nie biały, tylko fioletowy.
O kurwa. Ja widywałem jeszcze błękitne, ale fioletowego to ani razu.
Ty, fioletowy! O kurwa, to za to jest dziesięć punktów, kurwa, to jest dziesięć na dziesięć. Ty, fajny, fioletowy jest, kurwa, autentycznie, lol, beka. Pudełko jest w ogóle chujowe, ale to pudełkiem nikt się nie jara, tak więc...
Jebał pies pudełko, kurwa.
I możemy jeszcze dać oczywiście minusa za to, że nie ma języka hebrajskiego.
Co jest, kurwa?
No nie ma, serio, zobacz.
A na chuj mi hebrajski, człowieku.
<clears throat> Słuchajcie, na internecie może być on gdzieś taniej.
Niskiej wiary. Jest angielski i francuski. Dziwne, że nie rosyjski.
O Boże.
<laughs> Na chuj ci paszport, za dwa lata wszędzie będzie Rosja.
W porównaniu do butelki dwieście dziesięć mililitrów olej smarujący wazelinowy jest taki.
Ja pierdolę, jakie to głębokie, <laughs> kurwa.
Głębokie to by było właśnie po oleju wa- wazelinujący smarującym.
Powiem wam tak, testowałem w ogóle grzałkę tą jednoomową na swojej sztuce. Tylko jest y, tego typu problem, że testowałem to na bardzo chujowym olejku, który po trzech dymach pierdolił całą grzałkę. Więc y, no, tak jakby nie powiem wam, jak się sprawuje.
Słuchajcie, to, że jest meszowe grzałki, to nie trzeba nawet mówić, bo to już jest standard.
To już jest standard, mesh grzałka jest praktycznie wszędzie. A jeśli masz jakąś wersję regularną, to zaraz i tak będziesz miał mesh. I chuj.
I co mam wam powiedzieć? No jest po prostu spoko. I wiecie co?
Mi się zajebiście z niego korzysta.
Ej, ja nic, to jeszcze tak... Jakby tej gumki nie było. Uuu, jaka ta gumka jest w ogóle? Niech se Karolek spojrzy.
Ale gumka jest bardzo sympatyczna.
No. I wiem, że nie, ja nie dam dziesiątki, bo jest gumka.
No, kurwa, no ale to jest pod. Każdy jeden ma pod gumkę.
Nie każdy.
Który nie ma?
A jaki? No, a ja wiem.
Pod, który nie ma gumki.
Ta, a ja wiem.
Poczekaj, pod, który nie ma gumki.
Nawet są dwa.
Jeżeli nie pamiętam, musisz mnie oświecić.
Serio.
Tej. Kurwa.
Serio ma sznurek.
Idiota, kurwa.
<laughs> O, kretyn.
Kretyn. O, się zjebałem baran degenerat.
Dobra, i co wam powiedzieć, powiem wam, jest okej.
Mi się osobiście z niego bardzo fajnie korzysta. Każdy znajdzie jakiś minus, więc dlatego nie możemy dać dychy, ale trzyamperowe ładowanie robi swoją robotę.
Okay. Ciekawe jak z klakierem, ale Aspire nigdy nie miał problemu z klakierem.
Raczej nie.
I wiecie co? Jesteśmy zadowoleni, że ta firma odżyła i robi dobre sprzęty.
Nie każde, ale tak.
Nie każde, bo był taki jeden bordziak, który o uchowaj Boże.
No to w każdym razie jest sobie Wilter i jest sobie Poke X.
Które są do dupy.
Więc e, takich sprzętów nie chcemy, ale takie sprzęty jak Flexus Q to jest, są, to jest bardzo fajne akurat i ja z tym z wielką chęcią handluję. Wiem, że to się nie spierdoli, wiem, że to nie wróci na reklamację.
I Aspire'y w ogóle nie mają to do siebie, że im się na przykład elektronika psuje.
Ma grzałki zatem w ogóle dobre. I powiem Ci tak, z tej zero sześć ja lepiej się mogę najarać niż z Poke X zero sześć, kurwa.
To jest naprawdę dobry pot. I tyle wam możemy na temat powiedzieć.
I tyle Ci wystarczy. A jeśli chcesz naszą ocenę, to żeby nie było za kolorowo, to dajmy sobie dziewiątkę.
dziewięć przecinek trzy
dziewięć przecinek trzydzieści sześć na dziesięć.
i pi.
R kwadrat minus Q.
Jaki był wzór na delta? A cztery B kwadrat minus cztery A C.
B kwadrat minus cztery A C. Kurwa, zapamiętaj to.
Jezu, po co to wszystko?
Nie wiem, na chuj to komu potrzebne.
Do widzenia.